Pojęcie chłonności terenu, chłonności inwestycyjnej terenu, czym jest, komu służy, kto się powinien nim interesować, kto powinien wykonać analizę chłonności terenu oraz co powinna zajmować taka analiza. Zacznijmy od tego, kto powinien korzystać z takiej analizy chłonności terenu. I wbrew pozorom nie jest to wyłącznie inwestor, bo po pierwsze powinien korzystać z takiej analizy właściciel terenu, jeżeli chce w niego zainwestować albo chce go sprzedać. W pierwszym przypadku to jest dość oczywiste, w drugim przypadku dlaczego? Ano dlatego, że taka analiza pozwoli mu ustalić właściwą cenę za teren. Nie będzie go sprzedawał zbyt tanio, ale też uniknie częstego zjawiska, to znaczy oferowania terenu zbyt drogo. Musicie pamiętać, będąc na przykład właścicielami, że każdy kupujący inwestor wykona taką analizę, wobec tego wy wykonajcie taką samą, a szczególnie to dotyczy inwestycji prowadzonych w celach biznesowych. Teraz drugą osobą jest oczywiście ten, kto chce tam zainwestować, no bo on chce wiedzieć, co może na danym terenie zbudować i czy będzie mu się to opłacało. Trzecią osobą jest pośrednik w obrocie nieruchomościami. Jeżeli jesteś pośrednikiem, a chcesz profesjonalnie wykonywać swój zawód i uczestniczyć w tym obrocie i być równorzędnym partnerem dla stron transakcji, no to musisz na takiej analizie się znać. Musisz też czasami potrafić zrozumieć, czy dana analiza została wykonana poprawnie, ocenić ją oraz może samemu przeprowadzić taką analizę. I tutaj wracamy do tego, kto powinien taką analizę wykonać. Z pewnością osobą właściwą do wykonania analizy, a przynajmniej jej części, o tym dlaczego mówię o części, to zaraz powiem, jest architekt lub inna doświadczona osoba znająca się na budownictwie. Ten architekt też zresztą powinien być doświadczony, a nie ktoś, kto wykonuje swoją pierwszą pracę po studiach, to może parę błędów popełnić. Uważaj na to. Dlaczego architekt lub ktoś znający się na budownictwie? Dlatego, że on z pewnością zna przepisy, które decydują o tym, co można wybudować, jak można wybudować. Zna te pojęcia i w tym temacie będzie się łatwo poruszał. Ale jest też potrzebna wiedza ekonomiczna lub też o uwarunkowaniach tego terenu i to też czasami mówimy o inwestycji, która ma znaczenie lokalne, a czasami o inwestycji, której Znaczenie jest na przykład w odnośnie do województwa, kraju, a może nawet Europy. I taką analizę trzeba umieć wykonać i firma, która potrafi wykonywać te takie wielkie analizy, często nie wykona tych analiz dobrze odnoszących się do specyfiki danego terenu, bo go po prostu nie zna. A przynajmniej jeżeli nawet wie, jak to wykonać, no to poświęci na to bardzo, bardzo dużo czasu i będzie taka analiza siłą rzeczy droższa niż analiza wykonana przez kogoś odpowiedniego dla danej inwestycji i danego rynku. Właśnie. I teraz dlaczego powiedziałem, że ten architekt lub budowlaniec jest tylko częścią rozwiązania? Bo analiza dobra terenu powinna skupiać się na tym, co możesz wybudować, to jest jedno, a druga to jest, co warto wybudować, bo to, że możesz wybudować coś ogromnego i super, nie znaczy, że na przykład na to będzie popyt, a może warto wybudować coś całkiem innego. Przecież są tereny, które mają na przykład dwojakie przeznaczenie. Na przykład na budownictwo mieszkaniowe lub usługowe. Może zamiast mieszkaniówkę lepiej na tym terenie zbudować usługi. No i teraz właśnie co można wybudować i na czym ta analiza powinna bazować. Po pierwsze, na miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli taki plan jest, to on dość dokładnie i precyzyjnie mówi, co można wybudować, jaka jest, czyli co, czyli na przykład, czy to ma być budownictwo wielorodzinne, jednorodzinne, mieszkaniowe, może usługówka, może magazyny, wszystko jedno. Plan to określa. Drugie, na przykład, jaka może być wysokość zabudowy, jaka może być jej intensywność, to znaczy jaką część działki możesz zabudować, jaką musisz zostawić biologicznie czynną i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie ograniczenia są w planie zagospodarowania przestrzennego. A co zrobić, jeżeli nie ma planu zagospodarowania przestrzennego? No i tu jest cały sekret i zmyłka, bo w tym kursie też mówimy o procedurze uzyskiwania decyzji o warunkach zabudowy. I w tej lekcji mówimy, że jeżeli występujesz o taką decyzję, to powinieneś się właśnie oprzeć na takiej analizie, co można wybudować i co warto wybudować. I jeżeli jesteś osobą sprzedającą lub profesjonalnym pośrednikiem i chcesz pozbyć się tego terenu, to warto jest wziąć warunki zabudowy, które pozwolą maksymalnie zagospodarować ten teren, maksymalnie go wykorzystać. To, że ktoś potem przyjdzie i go wykorzysta mniej, jest zupełnie inną sprawą. Dlatego też, jeżeli jesteś pośrednikiem, doradcą i do ciebie zgłasza się ktoś z taką ofertą, to powinieneś umieć Ocenić, czy na przykład jeżeli on wystąpił o te warunki zabudowy, to wystąpił na te właśnie maksymalne warunki, a może on po prostu nie wymyślił tego dobrego, co można zabudować. I po prostu jego działka jawi się działką mniej wartą niż jest w rzeczywistości. I teraz wracając do tej analizy. Plan zagospodarowania przestrzennego lub istniejące warunki zabudowy lub te, o które wystąpisz, to jest jedno. Ale musisz pamiętać o innych ograniczeniach technicznych. No na przykład sam grunt. Może grunt jest podmokły i trzeba będzie wydać mnóstwo pieniędzy na izolację albo wręcz na palowanie fundamentów. No w takim razie budowa będzie znacznie, znacznie droższa i to też musisz o tym pamiętać, bo to wpływa na twoje koszty i to ci właśnie dobrze oceni budowlaniec. Są przepisy mówiące o odległościach od granic, ale są też przepisy mówiące o rzucaniu cieniu na inne działki, nasłonecznieniu terenu, minimalnej ilości powierzchni biologicznej, którą musisz zostawić, minimalnej odległości od drogi publicznej, którą musisz zachować, minimalnej ilości parkingów i tak dalej, i tak dalej. I na te pytania najlepiej odpowie osoba doświadczona w budownictwie, czyli warto zatrudnić architekta. Ale teraz wróćmy do tej drugiej części, takiej właściwie analizy SWOT, bo należy sprawdzić mocne i słabe strony terenu. Należy sprawdzić, czy on ma jakieś zagrożenia są związane z danym terenem, czy nie. Co buduje konkurencja? Czy na przykład to, co chcesz wybudować, to już w koło stoi 20 podobnych obiektów. Trzeba też pamiętać przy tej całej analizie, że na przykład jeżeli wyjdzie ci z tej analizy, że możesz wybudować tam 1000 metrów PUM-u, czyli powierzchni użytkowej mieszkalnej, to tej powierzchni całkowitej musisz wybudować znacznie więcej. Mniej więcej stosunek taki typowy między PUM-em a powierzchnią całkowitą to jest 1 do 0,8, czyli 20% to są te klatki, inne rzeczy i inne rzeczy. To wszystko musi być w tej analizie uwzględnione. Co więcej, warto też dokładnie rozejrzeć się po okolicy, bo ja znam, to pierwszy przykład, który Wam podam, sytuację, gdy ktoś wybudował halę do której miały przyjeżdżać tiry z dostawami i z odbiorem towarów. Tyle, że zapomniał obejrzeć, jakie drogi prowadzą do tej działki. Wydawały mu się szerokie, ale na znaki też się trzeba patrzeć i na to, że na dany mostek mógł wjechać tylko pojazd o maksymalnym ciężarze do bodajże 10 ton, jeśli dobrze pamiętam, więc to tira raczej eliminowało z tej dostawy. To no, można było zawsze zbudować drugi most, ale to już jest inny problem. Także warto, jak mówię, spojrzeć się na to, jaka jest faza rynku, co jest budowane i jakie są rzeczywiste potrzeby. Mój kolega deweloper pod Warszawą wybudował całe osiedle segmentów i przez 3 lata tych segmentów nie sprzedał. No, trafił trochę w kryzysowy okres, ale też w koło było mnóstwo segmentów. Dopiero kiedy rozejrzałem się ja i jeszcze kilku i mu doradziliśmy, to te segmenty zostały zmienione na po dwa mieszkanka. I sprzedało się to raz, dwa, trzy bardzo prędko, bo na to był popyt, a na segmenty w danym miejscu po prostu popytu nie było. To samo dotyczy też analizy, jeżeli chodzisz w remont, a cały kurs jest ten o sprzedaży domów, w remoncie, rozbudowie, przebudowie nadających się do takich celów. Zastanów się, co możesz na danej działce zrobić. Co możesz zrobić więcej niż tam jest. I przeprowadź tę analizę i wtedy ci wyjdzie, czy warto budować. Tyle, że jeszcze raz mówię, jedna analiza to jest analiza absolutnie od strony technicznej. To znaczy, co tam możesz postawić, zagrożenia właśnie te w geologii, a może tam mieszkają jakieś zwierzęta, które musisz chronić, albo jest na przykład jakaś flora, która jest zabytkiem przyrody i w ogóle ci nie pozwolono na tej działce budować, albo będą liczne ograniczenia, może konserwator zabytków, no to jest ta cała analiza architektoniczna. Ale z drugiej strony zastanów się, czy warto budować i co warto budować i to też trzeba pamiętać, koszty budowy, koszty remontu podobnej nieruchomości w całym kraju są dość podobne, ta różnica jest niewielka. Natomiast koszty sprzedaży tej powierzchni, którą wybudujesz, zależą głównie od lokalizacji i od tego, czy jest popyt. Krótko mówiąc, analiza chłonności jest to całe kompleksowe podejście do tego, czy warto wchodzić w jakąś inwestycję, czy nie. I taka analiza powinna być wykonywana przez każdego rozsądnego inwestora, przez każdego profesjonalnego pośrednika w obrocie nieruchomościami. Jak zresztą wynika z tego, co powiedziałem, warto do tej analizy zaangażować ludzi o różnej wiedzy, o tej technicznej, budowlanej, architektonicznej, prawnej, ale także o tej ekonomicznej i tej znajomości rynku. Więc czasami dobra analiza wymaga powołania zespołu ludzi, którzy są ekspertami w swoich dziedzinach.